Siema, losowy subskrybent wygra rękawicę Hydra Szmaragd. Aby wziąć udział w konkursie, musicie polubić film, który oglądasz oraz zostawić pod nim komentarz, subskrybować kanał xCharlie oraz dołączyć na Discord Fabryka Skinów i użyć kodu xCharlie na g4skins. Reszta informacji na Discord Fabryka Skinów. Siemanko, witam serdecznie z tej strony xCharlie, witam was w kolejnym odcineczku z G4Skinsa. Przypominam na wstępie kod xCharlie oraz zachęcam was, żebyście wpadali na fabrykę skinów, bo tam oczywiście są informacje na bieżąco, także zachęcam was na live'y. Ogólnie co, na wstępie trzy skrzyneczki dość popularnie chciałbym zastosować tutaj aksamitność na tym odcineczku oraz żeby xCharlie mógł naprawdę, że tak powiem, ruszyć przed siebie, ruszyć w tą krainę czarów. Ok, mamy AK Cartel, w sumie to tylko nam oddało zajebiście. Może nie wiem, 2, 3, 4 skrzyneczki, może 4 skrzyneczki w tym momencie. Zachęcam was jeszcze raz, widzowie, żebyście wpadali na live, śledzili na bieżąco tego Discorda, bo naprawdę informacje są dosyć często, dosyć fajnie i przejrzyście. Zwłaszcza że teraz wiatr nowych zmian nadchodzi, będziemy się przenosić najprawdopodobniej, że tak powiem, ale to już więcej informacji na live'ie. Fajnie, że konkursy wjeżdżają <laughs> jak najlepiej, że wy to lubicie oglądać, tak? Okej, Rudy, skrzyneczka Rudego, pamiętam, że grałem z nim kiedyś w CSK, także pozdrawiamy Rudego. Co siądzie od Rudego? Od Rudego siadł Famas Sprite i XM. Nie podoba mi się to, aczkolwiek dobra, ruszymy sobie dalej. Nie wiem, na czym by to odbić, może Knifado, kiedyś pamiętam, że proficik był, także nie wiem, trzy skrzyneczki Knifado, 46 dolców, let's go. Jazda, co dropnie? Okej, augi same, szkoda, że nie jakaś koska, no Knifado, Knifado, where is my knife? Okej, przypominam jeszcze raz kodzik xCharlie na każdej stronie, także wynagradzamy też wpłatowiczów, wpłacajcie śmiało i w legit check na xCharlie Team, zachęcam, żebyście wstawiali na Discordzie. Okej, zróbmy sobie upgrader, może, no, może z tych, tak albo nie, upgrade, kurwa, kontrakcik, no roz, naklejeczka za ile? No, <laughs> Coldezera Kraków, 3 dolarcy, no tam taka kolekcjonerska Kraków w ogóle strasznie podrożał, jeżeli chodzi o naklejki złote z 2017 roku, to też możecie mieć na bieżąco. Ja tutaj pyk i co siądzie? No kurczę, jak zwykle, tak? Jak zwykle nie może mi już siąść. Dobra, lećmy na te kowerty, trzeba się odbić, bo to nie ma co. Co będzie? Co będzie? Cyreksik, okej, no to chyba jest odbicie. 17 dolców, spoko, no to spoko. Jeszcze raz skrzyneczkę. Czy idziemy gdzieś indziej? Może dwie, dobra, dwie skrzynki i lecimy. Pomiń, nie będę pomijać. Tego. Fire Elemental. Liczmy, że lepsza jakość tego będzie chociaż. 8 dolców, szkoda, że nie za 17, ale okej. Lećmy sobie upgrade'ik na tego 5-7-ika. Czy na coś lepszego, może by sobie... O, może tak na grubiej. Zróbmy 88 dolców, rękawice czy MK, MK, 33%. Siądzie czy nie siądzie, widzowie? Raczej nie, może Digla. Dobra, let's go! Jazda z tym, kurczę.
Dobra, niestety, no ale cóż, jak bywa, tak bywa. Niestety takie są sytuacje, no ale trzeba... What tego? Już myślałem, że trzeba się odkuć, ale raczej się nie odkuło. Dobra, lećmy sobie dalej. Nie wiem, może... Kurczę, mam dylemat, co by tu otworzyć ciekawego. Są bardzo fajne, kolorystyczne te skrzynki designersko są, podobają mi się. Lećmy w Party Mixa, Party Mix Neon Revolution, fajnie jak poddało jedna skrzyneczka. Co to będzie? Negev, no dobra, to nieciekawy dropik, nieciekawy dropik, ale dobra, Party Mix nie oddało nam, to może nie wiem, kurczę. Te kowerty chyba nasze standardowe, klasycznie, <laughs> klasycznie. Co to będzie? Dragon Lore przeleciało i Cyreksik, dobra, to nieźle. Jest proficik, także elegancko. Przypominam jeszcze, żebyście korzystali z kodu bonusowego, skrzynki bonusowe na stronach, żebyście korzystali z tego, bo to są darmowe dolarki też, a jak korzystacie, dropicie i tak dalej, no to warto, warto. Dobra, mamy maka, także elegancko, lepsze to 4 niż nic, czy 2, lepiej więcej niż mniej. A ja co, na zakończenie myślę taką koskę, lecimy. Co będzie? Co będzie? Co będzie? Dawaj, dawaj, dawaj. No ja już mogły te Shadow Daggersy, ale lepiej niż Good Knife, lepiej niż Good Knife, ale Dopplerek jakby tam siadł, to by było pięknie. To co widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku, ja nie przedłużam, siemanko!